Cześć.
Cześć! Witajcie na kolejnej wycieczce z łazikantami. Po dłuższej przerwie spowodowanej chorobą i naprawą auta. W końcu jesteśmy na nowym szlaku.
Tam, gdzie być powinniśmy, czyli na szlaku.
Tak. Może nie nowym, źle powiedziałem, bo wracamy na pewną górę, gdyż nie zrobiliśmy sobie zdjęcia potrzebnego do odznaki.
Poczekaj.
Czyli wracamy, tak jak widzieliście już podczas drogi, na Ostrzycę. Najwyższy szczyt Pogórza Kaczawskiego, 501 metrów nad poziomem morza. Korzystamy z pięknej pogody, z w miarę ciepłego dnia. Dzisiaj ma być w granicach 10 stopni, 10-12 stopni.
Ej, nie chodź tak po tym.
Uff. I ruszamy. Ptaki wokoło już się rozśpiewały. Będzie na pewno nam bardzo miło spacerować w taką pogodę, w takim klimacie. Poruszamy się żółtym szlakiem. No i co warto zaznaczyć, na poprzednim filmie z Ostrzycy za wiele wam nie opowiadaliśmy o tej górze.
To był nasz pierwszy film, tak? Czy drugi?
Drugi film.
Drugi film.
Pierwszy był na Wielisławce, a właśnie drugi był na Ostrzycy.
Pierwszy film.
No to więc wracamy na Ostrzycę, gdzie zaczynaliśmy. Już ponad rok z wami jesteśmy. Ponad rok temu drugi film z Ostrzycy został wrzucony na YouTube'a.
Ach, a my się kierujemy tam, na ten szczyt, który już widzicie. Więc trochę wspinaczki dzisiaj przed nami. Trochę ludzi dzisiaj jest na szlaku. No ale cóż, Ostrzyca jest, można powiedzieć, jednym z najbardziej obleganych miejsc na Pogórzu Kaczawskim. Zaraz obok Zamku Grodziec czy Wąwozu Myśliborskiego. No i na pewno stanowi nie lada atrakcję ze względu na swoją historię pochodzenia wulkanicznego. Bo tak, to jest najwyższy wygasły wulkan na Pogórzu Kaczawskim. I tutaj wchodzimy już w specjalny obszar ochrony siedlisk Natura 2000 OstrzycaProboszczowicka. Coś się chyba będzie działo, bo dużo tłucznia wysypali nam na drogi. Może będą poprawiać single tracki. Musimy poczekać na Milenkę, bo Milenka dzisiaj na nóżkach wędruje. Wiosna w pełni. Dookoła już pełno kwitnie zawilców gajowych, białych, pięknych kwiatuszków. Oprócz tego oczywiście na Ostrzycy Proboszczowickiej rośnie pełno roślin, które są pod ochroną, gdyż występujące na zboczach właśnie Ostrzycy gołoborza dają im do tego idealne warunki. Już możemy wam powiedzieć, że dzisiaj na Ostrzycy jest masa turystów. Korzystają z dni wolnych od pracy i spacerują.
Pogoda piękna, to tyle.
Tak. Miałem wam odpalić drona, polatać wokół Ostrzycy, ale zobaczymy, czy mi się w ogóle to uda przy takiej ilości turystów. Co ciekawe, opowiem wam, że przed II wojną światową, wspominałem wam o tym wchodząc na Łysą Górę, Przed schodami, które prowadziły na sam szczyt, na Ostrzycę, znajdowała się karczma, gospoda pod Ostrzycą. Ala schronisko, chociaż nie oferowali tam pokojów gościnnych odwiedzającym tą górę. <clears throat> Ale można było coś zjeść, wypić, siąść i odpocząć przed wejściem czy zejściem na Ostrzycę. Dawniej Spitsbergen. Krążą również opowieści dotyczące tego, że Ostrzyca stanowiła schronienie dla rozbójników swego czasu. A historia drugowojenna opowiada o tym, że miały tu stacjonować nawet tygrysy królewskie w pobliżu Ostrzycy. Co oczywiście raczej nie ma pokrycia z prawdą. Dawno nie chodziliśmy, jest nam ciężko. A Szymon oczywiście wbiega, schodzi, wbiega, schodzi. Ten to ma zdrowie. My już podchodzimy pod schody prowadzące na Ostrzycę. I tam będzie najtrudniejszy fragment do pokonania. <clears throat> Bo w niektórych miejscach te schody naprawdę są strome. A tutaj widzicie już nek wulkanu, który według przykładów naukowych mówi o tym, że podczas okresu zlodowaceń szczyt Ostrzycy wystawał ponad lodowce. I według przekazów też naukowych można wyczytać, że Ostrzyca, czyli tak zwana Śląska Fudżijama, kiedyś była zdecydowanie, zdecydowanie wyższa niż jest w tej chwili. Bo w tej chwili to, co widzimy, to jest tylko wnętrze komina.
I tak zwany twardziel, który pozostał, a większa część góry, która otoczała komin, została po prostu wytarta. Tam za drzewami mamy grodziec. Nie wiem, czy będziecie widzieć,
Wisieć.
jak znajdziemy jakiś lepszy punkt. O, tutaj będzie chyba tak trochę między drzewami. Właśnie na wprost tam. Tam jest grodziec. A niedaleko stąd również mamy, chyba nawet tutaj, czaplę kamieniołom Kopka, górę Kopka.
Widok. Widok, widok, widok.
Któryś
O, Simon, Simon, Simon.
raz z kolei zdobywamy Ostrzycę,
O, Simon.
ale tym razem zrobimy sobie zdjęcie na jej szczycie, bo tego nam do tej pory brakowało.
Jej. Jej.
My natomiast musimy się wdrapać tam, na samą górę. Poczekamy chwilę, bo musimy złapać oddechu przed schodami i będziemy szli dalej. I znów jesteśmy przy tablicy, którą kiedyś już wam pokazywaliśmy. I zaraz będziemy po schodach wspinać się na szczyt Śląskiej Fudżijamy, czyli Ostrzycy. Na razie sobie siedzimy. Są tu ławeczki, na których można siąść, tak?
Mhm.
Tak.
No, przyjemnie się siedzi. <laughs>
A ja nie wiem już,
Fajna pogoda jest, jest w miarę ciepło.
Co?
kiedy już wejdziemy.
Szymuś nie może doczekać wejścia. Już by chciał iść.
Na razie musimy poczekać, bo jest tam bardzo dużo osób. A miejsca na szczycie nie jest zbyt wiele, więc wolimy sobie swobodnie wejść, jak już trochę turystów zejdzie z góry.
Już trzeci schodzi.
Jak zobaczymy, że jakaś większa grupa będzie już schodzić, to wtedy my dopiero ruszymy. Tak więc na razie sobie siedzimy, pijemy wodę i czekamy na odpowiedni moment, żeby ruszyć
Bić.
na szczyt.
Fa.
<laughs> Dobra, ruszamy na schody bazaltowe prowadzące na szczyt Ostrzycy Proboszczowskiej. Pewna osoba udowodniła, że nazwa jest błędna, że nie powinna, bo jakby była miejscowość Proboszczowice, to była OstrzycaProboszczowicka.
Aha.
A że jest Proboszczów, to powinna być Ostrzyca Proboszczowska. Kolejne osoby będą wchodzić na szczyt. No i teraz będziemy mieli naprawdę tłok na górze.
A tutaj mamy te słynne gołoborza, które ścielą stok Ostrzycy. Gołoborza to właśnie takie luźne kamienie, które pokrywają praktycznie całe zbocze. I z pomiędzy nich wyrastają właśnie często bardzo ciekawe okazy roślin, które są pod ochroną. A my już niemal połowa drogi za nami. A Milenka dzielnie sama wchodzi po schodach. A mamy coraz piękniejszy widok stąd. Zboczyliśmy też trochę ze szlaku, bo tutaj obok mamy po pierwsze punkt widokowy, który jest trochę zarośnięty, ale póki nie ma jeszcze na drzewach liści, to jeszcze co nieco jesteśmy w stanie dostrzec. Jeszcze kawałek. Jeszcze kawałek i będziemy na szczycie. Bardzo dużo osób w tej chwili zeszło ze szczytu. Minęliśmy ich po drodze, ale też dużo osób w międzyczasie zdążyło nas wyprzedzić, gdy my wędrowaliśmy na szczyt. Niestety po chorobie i po takiej przerwie mieliśmy teraz troszeczkę problemu z kondycją. Do tego święta oczywiście się pojadło. No i trzeba teraz spalić to, co się zmagazynowało w brzuszku. Kolejne osoby schodzą ze szczytu, więc się wyłączam, żeby się skupić na tym, żeby bezpiecznie... Stój tam, Szymon, nie schodź do mnie! Żeby bezpiecznie wejść na szczyt. Kawał drogi za nami, tam jest tablica przed chwilą, przy której byliśmy. I tutaj już niemalże. Kochanie, kawał drogi już za nami.
Milena, jak widzicie, prawie na samą szczyt Ostrzycy na nóżkach wejdzie.
2,5 roku.
2,5 roku
Aha.
i już.
Ale którędy ty chcesz tam? O, i tu, i tu skręcam.
Tu możesz wejść, no i tu skręcisz sobie, no.
Ale co tutaj stromo?
I wejdzie, zdobędzie na nóżkach Ostrzycę Proboszczowicką.
Jak to Sebek, jakie to stromo jest?
No to jak uważasz?
Dawaj rękę. Dawaj rękę.
Dobra.
No i po zdobyciu szczytu Ostrzycy tu się prezentuje, tak?
No i...
Mamy tabliczkę, o której ostatnio zapominaliśmy, która jest w tym miejscu. Ostrzyca, 501 metrów.
Hurra!
Hurra! Hurra! I teraz idziemy już na dół.
Idziemy. A będzie...
Milenkę zapakowaliśmy już do plecaka, żeby bezpiecznie zejść na dół, bo tutaj na sam szczyt prowadzą już takie strome dosyć schody.
Daj rękę. Daj rękę. No dobrze, tak mówię.
Więc tutaj musimy ostrożnie przejść.
Czekaj, chodź tu, chodź tu, chodź tu, poczekaj. Bo ja tutaj bym chciała poczuć troszkę tu i trzymać.
Widok z Ostrzycy jest niesamowity. Zresztą dlatego też uwzględniliśmy jako jeden z najlepszych widoków na Pogórzu Kaczawskim.
Polecę zaraz,
Tak więc wycieczka udana. Spaliliśmy na pewno trochę kalorii. A teraz już spokojnie wędrujemy sobie na dół.
Czekaj, stój.
Tak więc schodzimy tam na dole przy tablicy, puścimy Milenkę, żeby sobie szła. Po dłuższej przerwie w końcu udało nam się wejść na jakiś szczyt, zdobyć jakąś górkę. W tym wypadku najwyższy szczyt Pogórza Kaczawskiego. Drugi raz na naszym kanale macie uwieczniony. Pierwszy raz mieliście lotdronem. Będziecie mogli zobaczyć, jak to wygląda z góry.
Ładnie kończyć.
Tak więc tutaj spod Ostrzycy zapraszamy Was do subskrypcji naszego kanału.
Chodźcie na nasze portale społecznościowe, Instagrama i Facebooka.
I dajcie łapki w górę pod naszymi filmami.
A my na tą chwilę mówimy już Wam pa, pa, do zobaczenia.
Pa, pa! Pa, pa.